Dzisiaj mamy Toyota Prius V+. Dla instalacji różnych dobrych rzeczy, na przykład do wymiany tego radio samochodowego oryginalnego na nowego Androida z pamięcią 8 i 128 GB, optycznym wyjściem.
Amazing!
Już udało się nam zainstalować do Priusa. O, proszę bardzo.
Mamy animację drzwi otworzonych. Kamera cofania. Dobry dźwięk. Informacja pojazdu. Klient zapyta mnie o hybrydzie,
Czy będzie widać, tak?
Tak, Proszę bardzo.
Wszystko. Super.
Tutaj widać i jeszcze ciśnienie w oponach. <laughs> Oryginalne ciśnienie w oponach też proszę zobaczyć, ale to jest za mało.
Okej. Azwuka.pl, Jagiellońska 65A, Warszawa, zapraszamy.